Dzisiaj, jak wspomniałem, tylko mieszkają laureaci. I teraz za chwilę wjedziemy tutaj w taką wąską ulicę, gdzie po prawej stronie właśnie będzie ten Grand Hotel. I za chwilę po Państwa lewej stronie będą takie rzeźby przedstawiające konie. Są to repliki rzeźb, które Państwo może znają z Wenecji. Natomiast po prawej stronie żółty budynek z jasnymi pilastrami. Jest to siedziba Loży Masońskiej. Loża masońska to miała duży wpływ na zarządzanie krajem. Nawet do dzisiaj honorowym opiekunem tej loży masońskiej jest jaśnie panujący mnie król. Natomiast za chwilę po Państwa prawej stronie będzie przepiękny widok na Strandvägen, aleję nabrzeżną. Widzą Państwo już tutaj, bardzo okazała. Tutaj odpływają tutaj z tej zatoki, to był główny port dawniej. Odpływają statki w rejsy, w szkiery sztokholmskie. Również są takie niskie statki, gdzie można się udać tutaj w rejs, jak i również część komunikacji miejskiej też jest oparta na tych statkach. Po lewej stronie tutaj znajduje się dawny dom, znaczy dom aukcyjny, który założył Bukowski, powstaniec styczniowy. Natomiast po lewej stronie, tak trochę na wprost, jak Państwo spojrzą, na chwilę zupełnie po lewej stronie, szary gmach ze złoceniami. Jest to siedziba Królewskiego Teatru Dramatycznego, gdzie między innymi przez wiele lat reżyserem był niedawno zmarły Ingmar Bergman. Na tylnej scenie tego teatru stawiała swoje pierwsze kroki Greta Garbo. Ten teatr jest wśród osób interesujących się właśnie dramaturgią, teatrem, to jest bardzo znany. I teraz aleja, na którą wjedziemy, jest to najlepszy adres, który można posiadać w Sztokholmie. Ona powstała, kiedy w Sztokholmie odbywała się światowa wystawa, taki odpowiednik Expo. Ostatnio było w Szanghaju. I właśnie miasto Sztokholm chciało zaimponować. I właśnie powstała ta aleja. Są Państwo takie wieżyczki na tych secesyjnych kamienicach. Trochę nawiązują jak gdyby do zamków nad Loarą. To taka była ulica Nowobogackich. Państwo wiedzą też, w latach 90. powstawały wieżyczki na willach też właśnie, żeby pokazać, jak się jest zamożnym. I tutaj, jeśli chodzi o ceny mieszkań w Sztokholmie, są dokładnie dwukrotnie wyższe niż w Warszawie. Zależy odpowiednio do dzielnicy. Akurat jest taka sytuacja, że ja w tej chwili sprzedaję mieszkanie w Warszawie, tak jak porównywałem ceny, zależy jaka dzielnica, zależy jakie miejsce, to prawie że dokładnie jest dwa razy wyższa cena tutaj w Sztokholmie. Natomiast w Szwecji mieszkania są stosunkowo tanie.
W niektórych rejonach to nawet są burzone domy czynszowe, ponieważ nikt nie chce mieszkać, ponieważ tutaj wszyscy chcą w Sztokholmie, czy w Göteborgu, czy w Malmö mieszkać, ponieważ jest praca. Na prowincji nie ma pracy, miejscowości wymierają. Także rzeczywiście, Państwo może słyszeli, kilka miesięcy temu w mediach było, że gminy tu rozdają place za darmo, się telefony rozdzwoniły, ale sytuacja wygląda w ten sposób, że kto by wziął taki plac i zbudował dom, to w tym dniu, kiedy ten dom jest oddany do użytku, to ta osoba straciła połowę, ponieważ budowa domu jest bardzo wysokie koszty, natomiast wartość w tamtej gminie jest prawie że żadna. Można kupić domy dużo tanio. I za chwilę skręcimy w prawo, przejedziemy przez most i widzą Państwo po prawej stronie taka budowla ze spadzistym dachem, z wystającymi masztami, jest to Muzeum Okrętu Vasa, natomiast ta okazała budowla po prawej stronie jest to Muzeum Nordyckie, którego architektura przypomina zamek Hamleta, bo rzeczywiście jest to w części rekonstrukcja tego zamku. Teraz przejeżdżamy za chwilę przez mój ulubiony most w Sztokholmie, gdzie na cokołach tego mostu są ustawione rzeźby przedstawiające bogów z religii Asarów. I teraz najbliżej nas po prawej stronie tutaj Heyerdahl dmi w swój złoty róg. Po drugiej stronie wody za chwilę będzie postać kobiety z takim ptakiem w ręku. Jest to bogini Freja, bogini płodności, bogini miłości. Natomiast po lewej stronie Bóg Thor ze swoim młotem. Jak Państwo spojrzą po lewej stronie na górze, tam jest taka baszta, gdzie powiewa flaga. Tam znajduje się miejsce, które nazywa się Skansen. Skansen po szwedzku to znaczy przedsionek reduta i tutaj powstało jedno z pierwszych na świecie muzeów na wolnym powietrzu. Stąd między innymi nazwa Skansen, w Polsce używana również, no właśnie pochodzi dokładnie od geograficznie tego miejsca. I teraz w tej chwili jesteśmy na wyspie Djurgården, czyli wyspa Zwierzyniec. I za chwileczkę opuścimy autobus. I tak, proszę Państwa, ja proponuję, że razem zwiedzamy muzeum. Gdyby ktoś z Państwa się odłączył, to autobus odjeżdża o godzinie 10:15. Bo Państwo jeszcze chcieli mieć czas wolny. Także autobus będzie zaparkowany tutaj za chwilę po lewej stronie. My za chwilę tutaj wyjdziemy. W muzeum można robić zdjęcia, jest przyciemnione światło, jest ta sama temperatura zawsze, wilgotność powietrza, światło jest tylko 6 luksów, także duże ujęcia nie wychodzą. I teraz musimy razem wejść do tego muzeum. Tam będzie takie liczydło, które będą Państwo przez taką bramkę przechodzić.